Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek Mapy Skarbów. W tym odcinku poszukamy skarbów w lokalizacji Zakole Dakoty. Mam już zaznaczone punkty, więc jedziemy na miejsce. Dobra, jesteśmy na miejscu, więc szukamy skarbu. W pierwszej lokalizacji nic tu nie widzę, chyba że tam jest na dole. Na dole też nie ma skarbu, więc jedziemy do następnego punktu. W drugim punkcie nic nie ma. A nie, jest na górze, dobra, dobra, elegancko mamy skarb. No to jeszcze macie punkty bez żółtego pola. Więc to byłoby na tyle. Myślę, że pomogłem wam poszukać skarbu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.